Dzisiaj robimy challenge, gdzie mamy jechać.
Dobra, tutaj mamy karteczki.
Okej.
Kto losuje?
Ja. Ja.
Ja, ja, ja.
Ja.
<laughs> Wszyscy chcą losować, to czyli...
Ja. Ja. Ja pierwszy. Ja pierwszy.
Dobra, Dawid był pierwszy.
Ja. Dobra.
Okej, okay, Pisia będzie losowała coś innego jeszcze, dobra? Dobra, to Dawid, Dawid losuje którą karteczkę.
Może. Ja teraz.
I przeczytaj, gdzie jedziemy.
Fontanna.
Fontanny! Pojedziemy na wycieczkę.
Na fontanny.
Na fontanny.
Ja mam tolon.
Pokaż. Jest, fontanny. Super.
Też mam te tanny.
Ty masz las. Do lasu dzisiaj nie jedziemy. <laughs> Plac zabaw.
Ja Filipa plac zabaw.
Dzisiaj też do, na plac zabaw nie jedziemy. Jedziemy rowerami na fontanny.
Yeah!
Dobra, to mamy długą podróż. Chodźcie.
Stop! Zapraszamy widzowie, będzie, będzie fajnie.
<laughs>
Będziemy się bawić na fontannach.
No, dobra.
Mama, a mama, a tam przy galerii?
Yy, przy galerii.
No bo tam są, też tam, tam są.
E, tam też co, ale myślałam o innych fontannach. To może wylosujemy, do których pojedziemy, co?
O mnie.
<laughs> Twojej galerii?
Tak.
<laughs> O,
Ja się. Ja chcę najdłuższą podróż.
oj, najdłuższa podróż. <laughs> Dobra, to może zrobimy też challenge, gdzie, gdzie jedziemy na te fontanny, co?
No gdzie są fontanny? Ja chcę.
Dobra, dobra. Dobra, mamy karteczki. Którą karteczkę wybierasz, tam pojedziemy.
Dobra, ja po Filipie.
Ty już losowałeś? No. I Dawid może przeczytać da, Filipa karteczkę.
Dobra.
Mamy? Dawidku? No i gdzie jedziemy?
Park!
Park, do parku na fontanny.
Teraz ja swój.
Later.
Gotowi?
Tak.
Dawid gotowy? Tak?
Pysia, gotowa?
Papa. Tak.
<laughs> Wszyscy jesteśmy gotowi do wielkiej podróży naszej rowerowej, tak?
Papa. Papa. Widzą.
Co tam?
Będziemy, będziemy jechać, będziemy jechać do parku e, e, na fontannę za Filipa przedszkole.
Tak. <laughs> Papa, Filip zobaczy swoje przedszkole też.
Papa! Pa! No właśnie, da, dajcie, dajcie kciuki, żeby przeżyć tą podróż.
<laughs> No, bo dzisiaj mamy aż trzydzieści stopni.
Tak?
Mamy bardzo ciepło dzisiaj, bardzo, bardzo.
Tak.
Dobra, to jedziemy.
To dawaj widzowie!
Łapki w górę.
Dawaj łapki w górę, żeby to przeżyliśmy, bo jest dzisiaj bardzo gorąco i dajcie łapki w górę, żeby było dużo im cienia.
Tak.
He, cześć, he, he.
<laughs> To nie hehe, tylko pies. Przestań jeść ten kask.
Piciu!
Piciu?
Piciu!
Dobra, robimy pierwszy przystanek i dajemy wody. Ok?
O.
Tak, mamy lod z lodem wodę. <laughs> Pisiunia też pije. I zaraz wyruszymy dalej w podróż, tak? Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy dalej, Pyśka. Bo przed nami jeszcze daleka podróż.
Gorąco.
Gorąco. Dawid, tobie jest gorąco? To może jakoś się ochłodzimy, co?
Tak.
Dobra, coś wymyślimy. Fajnie? Już? <laughs> Jedziemy dalej? Dobra, okej. Słucham. Tutaj Filipek się ścigał z przedszkolem.
Tak.
Tak? No, ja wiem o tym.
Ja też byłem?
Nie, to tylko Filip się ścigał tędy.
Nie, Uważajcie, bo może być tu dziki.
Tak, mogą tu być dziki, kleszcze i coś jeszcze.
A, a, wilki.
Wilki? No chyba nie. Bardziej lisy.
Może jeszcze koryta.
Rysie? Rysie też raczej nie. Może być wiewiórka.
Wiewiórka może.
I co jeszcze może być?
Jeleń.
Jeleń? Też raczej nie.
No, tak długi. To jest wiele, to nie.
Można tutaj znaleźć jeża.
Tak, a może będzie porozmawiać dzisiaj ja. Ja, ja słyszałam takie chodzenie.
Ja też słyszę. Ale to ptaki na drzewach.
Widziałem kleszcza. Mama widziałem nad moją głową kleszcza.
<laughs> Widziałeś kleszcza?
Mama, a ja widziałem...
Ale mamy kaski. To może nam nie wejdzie.
Ma, mama, a muszę wejść. Mami druga, mama, a ja widziałem tutaj.
Kogo widziałeś?
Na drodze kleszcza.
Kleszcza widziałeś tutaj na drodze?
Tak.
Oj, to musimy szybko uciekać z tego lasu.
Nie.
Tak.
Mama się tędy. To ja zjechałem. Mama, ale to nie mogę wejść, bo ja mam takie dziurki. Tak. No.
Jedziemy.
Do góry, na dół.
Filip odwiedza swoje przedszkole. Dzisiaj jest zamknięte, Filip.
Filip idzie do przedszkola?
Poniedziałek odwiedzi.
A to się święte dziś.
Tak. No, jeszcze trochę i będziemy na miejscu. Teraz, teraz pójdziemy na lody. Teraz pójdziemy sobie na lody, co? Bo jesteśmy już na miejscu. To chodźmy. Oczywiście musi być próbowanie lodów. Każdy smak.
A chcesz mojego?
Nasza tradycja rodzinna.
Chcesz mojego?
<laughs> Nie? Proszę.
Pyszne. Mogę bałać?
Mama słucham.
Tak. Chodź tu.
Jaki to smak?
E, mam smak tofi.
Nie.
To ty dotknij, jak ty tak bohater jesteś.
Proszę. No i oczywiście musi być zamiana lodów.
Jeszcze taki.
O. No, zamiana nastąpiła, już jest ok. <laughs> Kolejna zamiana? Proszę.
No zobacz, jaka wizytka. No zobacz.
I Filip powrócił do swojego smaku.
A ty nie.
Nie. Pisia ma mojego.
Tylko
<laughs>
ja mam swój.
Mhm.
Ja mam swój.
A ja mam pisi.
A ty, a ty się ma mamy. No zobacz, jaka wieżyczka.
Mhm.
Widzowie, zobaczcie, jaka wieżyczka.
Zjemy i pójdziemy tutaj na plac zabaw. Na nasze fontanny. Ciekawe, czy będą.
No zobacz, jakie jest fajne, jaka kuleczka, prawie.
Pisia gotowa? To jedziemy dalej. Już jesteśmy blisko, bardzo blisko. Gdzie idziemy?
Zabaw.
Na plac zabaw, tak. Szukamy fontan. Zobaczcie, mamy fontanny, ale nam nie działają.
O, ja mam taką podobizną właśnie.
Dojechaliśmy tutaj na próżno.
Co?
Co teraz robimy?
Ja wiem.
Co?
Muszę wejść i będę i będą działają.
No nie, raczej, bo tutaj jest bardzo sucho, to raczej nie działają. Może zrobimy tak, zrobimy tutaj sobie jakąś zabawę, a potem jak będziemy wracać, to przez galerię, gdzie na pewno będą fontanny, co?
Aha.
Zgadzamy się?
Tutaj ściana.
No, dajcie widzowie łapkę w górę na pocieszenie, bo nie mamy właśnie tutaj fontan.
No to.
Mama się było zmęczona.
No, Pysia przechodzi. Super. Brawo! <laughs>
Oj, mała.
Later.
No już widzowie dojechaliśmy do fontan. Przecież w parku to nie działały, a teraz możemy się ochłodzić zaraz.
Wow, nasze fontanny, nasz cel. U Filipa w galerii, tak?
Tak.
To łapki w górę.
Łapki w górę. No to widzowie lecimy na zabawę.
Papa.
Pa, pa widzowie.
No, Pysia biegnie?